Moda przemija, styl pozostaje. Tak mówiła Coco Chanel. I kto tego nie zna? Hej Szczecin! Witam Was w nowym cyklu Moda po szczecińsku, czyli miejscu, gdzie styl spotyka się z codziennością. A ja nazywam się Kasia Erdner, zajmuję się projektowaniem i umiem szyć. A mój mąż znajduje się po drugiej stronie kamery i będziemy po Szczecinie wyszukiwać ludzi ciekawie wystylizowanych. Także uważajcie, bo możemy Was złapać. A moim gościem, i tu Was zaskoczę, jest mężczyzna. Znaleźliśmy miejsce, gdzie będę mogła z Piotrem porozmawiać na temat dzisiejszej jego stylizacji. Witam Cię, Piotrze.
Witam Cię, Kasiu.
Pokaż mi się. Znam Ciebie już troszeczkę i wiem, że lubisz się dobrze ubrać.
Lubię, nie,
A z czego to wynika, powiedz mi?
lubię dobrze wyglądać, lubię dobrze się czuć, dodać słońca, którego nam brakuje i nie ma.
Cześć. I trochę sportu, trochę elegancji.
Trochę sportu, tak.
Tak. A powiedz mi, czy czymś się inspirujesz? Czy masz jakieś idoli? Podglądasz kogoś? Oglądasz pokazy mody na przykład?
Kubisza, który jest powiedzmy w moim wieku, ma podobne włosy, więc te jego inspiracje modowe również jakoś tam mnie inspirują, chociaż są niektóre bardziej odważne. Aż tak może bym się nie odważył, ale jest to pewna inspiracja do tego, żeby przełamać te standardy i żeby lepiej się ubrać choćby na co dzień.
Styl Piotra nazwałabym eleganckim, stonowanym. To styl old money. Dodatki niekrzykliwe, dobrej jakości. Dobrej jakości materiały, kaszmiry, bawełny, proste kroje, oszczędna kolorystyka i brak krzykliwych logo. Ale tutaj stonowane barwy, granatu, bieli, klasyczny krój jeansów Piotr przełamał kamizelką, która jest welurowa, a od wewnątrz miała czerwoną podszewkę. I taki polecam panom, którzy lubią elegancję i klasykę. Czy na siłownię też się ubierasz tak, że wiesz, patrzysz, czy koszulka pasuje ci do spodenek i butów sportowych, czy jest to ci obojętne?
Tak, Nie jest mi to obojętne. Jak idę na siłownię, to oczywiście no nie idę w garniturze, idę najczęściej w dresie, ale ten dres to jest najczęściej jednej firmy, w takich ożywionych kolorach. No bo na co dzień, jak widzimy ludzi, wszyscy generalnie nawet na siłowni chodzą w szaro-czarnych rzeczach, co nie inspiruje dobrze, co nie odpowiada.
Mam rozumieć, że kolor?
Kolor.
Siłownię?
Kolor.
Czym się zajmujesz tak na co dzień? Jaką pracę wykonujesz?
<laughs> Na co dzień jestem kapitanem żeglugi wielkiej. Pracuję na morzu. Kapitanem jestem od ponad 20 lat. I
Bywasz troszeczkę w świecie, mogę tak powiedzieć?
No, można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. To jak ty widzisz modę szczecińską Z modą światową, gdziekolwiek jesteś, czy jest jakaś różnica, czy jesteśmy jakoś bardzo mocno w tyle, czy...
Mogę porównywać ludzi, którzy spotykam w Hiszpanii, we Włoszech, jednak tam ta moda jest zupełnie inna. Tam ludzie nie boją się ubrać trochę inaczej.
Na ulicach przechodzisz, to zwracają na ciebie ludzie uwagę, czujesz spojrzenia i takie, wiesz, zaciekawienie?
Czasami tak bywa, tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.